Milioner zażartował, nazywając kelnerkę piękną po rosyjsku, ale gdy odpowiedziała w tym samym języku, zapadła cisza i wszyscy czekali, co stanie się dalej. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Restauracja Wierzynek w Krakowie pulsowała elegancją starannie wyważoną, jakby luksus był tu nie tyle ostentacyjny, co rytualny. Pomiędzy stołami oświetlonymi ciepłym światłem Zofia Lewandowska przemykała z tacą w dłoniach. Kroki miała pewne, ruchy wyuczone, bezbłędne. Nosiła ciężar nie tylko naczyń i kieliszków, ale także dni, które stawały się tygodniami, nieprzerwanymi zmianami między salą restauracyjną a szpitalnymi korytarzami. Miała dwadzieścia pięć lat, studiowała literaturę porównawczą na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale to życie pisało dla niej własny dramat. Matka, Elżbieta, walczyła z nowotworem, a Zofia płaciła rachunki nie słowami, lecz zmęczeniem ciała. Pod stołem numer czternaście siedziało pięciu mężczyzn, wszyscy w garniturach, lecz to ten środkowy przyciągał spojrzenia. Maksim Woronow, Rosjanin, właściciel grupy spółek, które z miesiąca na miesiąc rozszerzały wpływy w Polsce. Jego obecność była jak ciężar niewidzialny, który napierał na przestrzeń. Nie poprzez krzyk, lecz poprzez pewność siebie, chłód spojrzenia, milczące przekonanie, że wszystko jest na sprzedaż, jeśli tylko zna się cenę. Zamawiali z manierą ludzi przekonanych o własnym znaczeniu, drogie wina, dania z dziczyzny, kompozycje kulinarne, które bardziej mówiły o statusie niż o smaku. Zofia, podchodząc do ich stołu, odebrała karty dań i już miała odejść, kiedy usłyszała, jak Woronow, sądząc, że język rosyjski to dla niej jedynie dźwięk obcy, powiedział: „Kakaja krasiwa dziewuszka, interesno naskąlko ona gościnna”. Pozostali roześmiali się krótko, półgębkiem, jakby ta uwaga była czymś naturalnym, wpisanym w krajobraz ich rozmów i hierarchii. Zofia, nie odwracając się, odparła w tym samym języku, czysto, z akcentem, który nie pozostawiał wątpliwości. Polecam dziczyznę z borowikami, ale jest coś, czego nie ma w menu. Szacunek. Jest darmowy. Cisza zapanowała, jakby ktoś nagle przerwał transmisję czegoś bardzo intymnego. Jeden z mężczyzn spuścił wzrok, inny poprawił krawat. Maksim uniósł brwi, zaskoczony, lecz nie urażony. W jego oczach pojawił się błysk czegoś trudnego do zidentyfikowania. Może był to podziw, może ostrożność. Odpowiedział już po polsku powoli. To było niegrzeczne, przepraszam.
Zofia kiwnęła głową bez emocji i oddaliła się, chociaż serce biło jej szybciej, jakby ciało chciało z niej uciec, a ona sama próbowała go zatrzymać. Dla niej to nie był tylko moment. To była granica, której nie mogła pozwolić, by ktoś przekroczył. W świecie, gdzie codziennie była zbyt młoda, zbyt biedna, zbyt zmęczona, miała tylko jedno narzędzie obrony – godność. Zza kontuaru widziała jeszcze, jak Maksim przez kilka minut nie wracał do rozmowy z towarzyszami. Milczał, sącząc wino. Jakby to jedno zdanie Zofii otworzyło coś, czego się nie spodziewał. Kiedy nadszedł koniec wieczoru, a klienci zaczęli wychodzić, ona już sprzątała ostatnie kieliszki. Maksim jednak wrócił, sam, bez świty. Podszedł do niej i położył na tacy niewielki kartonik, wizytówkę. Grupa Woronow otworzyła biuro przy Karmelickiej. Potrzebujemy kogoś do tłumaczeń, negocjacji, literatury w biznesie. Chcecie tam, w poniedziałek. Zofia spojrzała na niego z niedowierzaniem, jakby usiłowała znaleźć ukryty motyw, zadrę, której dotknięcie kosztuje więcej niż się zdaje. Dlaczego ja? Maksim odchylił lekko głowę, nie odwracając wzroku. Jego ton był spokojny, niemal uprzejmy. Bo nie boisz się władzy, gdy jest używana źle. I bo twój język jest ostrzejszy niż niejedna klauzula w umowie. Przez chwilę żadne z nich się nie odezwało. Zofia wzięła wizytówkę, lecz nie dała po sobie poznać, czy to decyzja, czy tylko uprzejmość. W środku czuła mieszankę niepewności i czegoś jeszcze, czegoś, co przypominało ciekawość, ale podszyte było lękiem. Czy to szansa, czy przynęta? Czy Maksim szukał tłumaczki, czy też przeciwnika, który mówi tym samym językiem, ale gra według innych zasad? Kiedy wyszedł, restauracja znów stała się cicha, jakby jego obecność rzeczywiście zakłócała układ powietrza. Zofia patrzyła na kartę jeszcze przez chwilę, aż schowała ją do kieszeni fartucha. Nie chciała mówić o tym koleżankom z pracy, nie teraz. To nie był temat do plotek, tylko do decyzji. Dojrzałej i ryzykownej. Nie spała tej nocy. Leżała na wąskim łóżku, wpatrzona w sufit, słuchając regularnych oddechów matki w pokoju obok. W głowie rozgrywała rozmowy, które jeszcze się nie odbyły. Wyobrażała sobie poniedziałek, biuro przy Karmelickiej, Maksima, jego spojrzenie, ton, który nie był ani groźbą, ani prośbą, a jednak niósł coś, czego nie potrafiła jeszcze nazwać. W poniedziałek, poniedziałek miał zmienić wszystko. Zofia weszła do biura na Karmelickiej z duszą zaciśniętą jak pięść. Wszystko w tym miejscu wydawało się zaprojektowane do milczenia. Stal, szkło, idealne kąty i obojętność wyłożona marmurem.
Jej stanowisko znajdowało się przy dużym stole konferencyjnym naprzeciw okien wychodzących na wewnętrzne podwórko. Pierwsze godziny spędzała pochylona nad kontraktami, w których polski i rosyjski przenikały się jak dwa światy, podobne tylko z pozoru, zdradliwe w niuansach. Nie była tłumaczką, była strażniczką sensu. Usuwała podstępnie umieszczone słowa, które mogły odwrócić znaczenie paragrafów, poprawiała konstrukcje gramatyczne ukryte w zbyt gładkich sformułowaniach. Każda umowa, każdy aneks, każde zdanie stawało się walką między literalnością a intencją. Maksim obserwował ją z zaszklanych drzwi, czasem podchodził bez słowa, stawał obok i patrzył przez jej ramię. Zofia czuła jego obecność, ale nie komentował. Nie musiał. Milczenie Maksima niosło w sobie napięcie, jakby między nimi toczył się dialog bez słów. Tutaj, powiedziała w pewnym momencie, wskazując zdanie w kontrakcie, to brzmi jak zgoda na coś, czego nikt nie chciał powiedzieć wprost. Dopuszcza się możliwość, to nie akceptuje. Maksim pochylił się bliżej, wzrokiem śledząc tekst. Więc zmienimy, powiedział cicho. Nie budujemy imperium na domysłach. Odstęp między nimi był minimalny. Czasem wystarczało, że ich ręce przypadkowo się zetknęły. Nie było w tym czułości, lecz coś innego. Uważność, która rosła jak roślina bez imienia, nieproszona, lecz nie do zignorowania. Kilka dni później, gdy Zofia była pogrążona w korekcie długiej umowy z firmą z Rostowa, zadzwonił telefon. Numer szpitala. Przez chwilę nie chciała odebrać. Wiedziała, że rozmowy z tego numeru nie przynoszą niczego lekkiego. Pani Zofia Lewandowska? Zapytał głos kobiety po drugiej stronie. Tak. Niestety stan pani matki się pogorszył. Lekarze rekomendują nową terapię, ale będzie kosztowna. Bardziej niż dotychczasowe leczenie. Przez kilka sekund Zofia tylko oddychała. W tle słyszała cichy szum wentylatora i swoje własne myśli, które mówiły: nie dam rady. Nie szła od razu do Maksima. Przesiedziała godzinę z głową opartą o dłoń, wpatrując się w linijki tekstu, które już nic nie znaczyły. Gdy w końcu zapukała do jego gabinetu, on natychmiast odłożył telefon. Nie zaskoczyła go. Jakby już wiedział, że przyjdzie. Nie przyszłam po przysługę, powiedziała natychmiast, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć. Chcę tylko zaliczkę. Za dwa miesiące, może trzy. Tyle, ile potrzeba. Spojrzała mu prosto w oczy, mimo że głos lekko jej zadrżał. Nie zamierzała grać słabej. On odwzajemnił spojrzenie, jakby ważył, czy więcej w niej dumy, czy desperacji. Ile? Zapytał tylko. Powiedziała kwotę, bez zaokrągleń. On sięgnął po telefon i wydał krótką instrukcję po rosyjsku. Zrobione, nie jesteś mi nic winna. To tylko logistyka, dodał tonem zupełnie formalnym.
Ale między słowami, między akcentami Zofia usłyszała coś więcej. Coś, czego nie dało się podpisać na umowie. Milczące zrozumienie? Troska? Nie wiedziała, jak to nazwać, ale było tam. Ciche, ale obecne. Kilka dni później, tuż po zakończeniu ważnego spotkania z partnerami z Tatarstanu, Maksim zatrzymał ją na korytarzu. Potrzebuję cię w Moskwie. Negocjacje z państwowym podmiotem, tłumaczenia ustne, wrażliwe fragmenty. Dasz radę? Zależy. Jej odpowiedź była natychmiastowa. Nie chcę żadnych prezentów. Nie mieszaj prywatnego z zawodowym. Nie chcę wyjątków. Ani jednego gestu, który oddzieli mnie od reszty zespołu. Uśmiechnął się lekko, inaczej niż zwykle, jakby coś w jej odpowiedzi sprawiło mu przyjemność. Wszystko zawarte w umowie, co odpowiedział, bez wyjątków. Moskwa nie była dla niej obca. Znała ją z książek, z opowieści wykładowców, z literatury, którą studiowała przez lata. Ale teraz dotykała jej osobiście. Tłumaczyła podczas spotkań w marmurowych salach, analizowała wypowiedzi, łapała spojrzenia, które nic nie mówiły, ale wiele znaczyły. Maksim był w swoim świecie, pewny siebie, zdecydowany, a mimo to zabierał ją wieczorami do miejsc zupełnie innych. Pewnego wieczoru, po ostatnim dniu negocjacji, zabrał ją na przedmieścia. Milczeli prawie całą drogę. Zatrzymali się przed starym blokiem. Weszli po schodach. Maksim wyjął klucz z kieszeni i otworzył drzwi do niewielkiego mieszkania. Cicho było tu wszystko, meble, ściany, zapach, jakby nic nie zmieniło się od lat. Tu mieszkała moja matka, Teresa, powiedział cicho. Zostawiła po sobie niewiele, ale coś ci muszę pokazać. Z szuflady wyciągnął pudełko. Zdjęcia, listy, drobiazgi, przedmioty z przeszłości, które pachniały kurzem i pamięcią. Wziął jeden z listów. Otworzył, przeczytał kilka linijek, półgłosem. Droga Heleno, wciąż słyszę twój śmiech, gdy próbowałam powiedzieć pierogi. Zofia zamarła. Helena? Szepnęła. Tak moja babcia chciała nazwać moją mamę. Ale nazwali ją Elżbieta. Maksim spojrzał na nią. Powoli, jakby nie chciał jej przerazić, wyjął kolejną kopertę. W środku było zdjęcie. Dwie dziewczyny, całe w mące, śmiejące się do obiektywu. Jedna z nich, Zofia mogła przysiąc, wyglądała jak młoda wersja jej matki. Teresa i Elżbieta były siostrami, przyrodnimi, po tym samym ojcu. Zofia poczuła, jak z rąk wypada jej fotografia. Miała wrażenie, że podłoga ucieka spod stóp. Świat nieco się przechylił.
Nie patrzyła na Maksima jak na szefa, ani nawet jak na mężczyznę, z którym spędzała godziny na negocjacjach. Patrzyła na kogoś, kto był rodziną. Cisza rozciągała się między nimi, jakby czas przestał obowiązywać. Maksim spojrzał na nią z nową ostrożnością, już nie jak na pracownicę, ale też nie jak na krewnego. Zofia czuła, że świat, który znała, właśnie pęka w szwach. Zofia długo wpatrywała się w zdjęcie leżące na podłodze. Te dwie dziewczyny, całe w mące, roześmiane i tak niewinne, nagle stały się symbolem czegoś, co wywróciło jej życie. To nie były już tylko kobiety z przeszłości. Jedna z nich była jej matką, druga matką Maksima. Dwie siostry, dwa światy, które miały nigdy się nie zetknąć. Aż do teraz. Zebrała zdjęcia powoli, jakby dotykała czegoś świętego. Maksim stał w miejscu, nie śmiał się poruszyć, nie próbował jej dotknąć ani przerwać tego milczenia. Było w nim coś, czego wcześniej nie widziała. Napięcie graniczące z żalem. Gdy w końcu podniosła wzrok, spojrzała na niego już nie jak na przełożonego, ani nawet jak na krewniaka. Patrzyła jak na człowieka, który otworzył przed nią drzwi do pokoju pełnego duchów. W drodze powrotnej do hotelu siedzieli w samochodzie w ciszy, którą tylko Moskwa umiała rozciągać do granic wytrzymałości. Dopiero gdy drzwi pokoju hotelowego zamknęły się za nimi, Zofia wybuchła. Wiedziałeś? Stała naprzeciw niego, ramiona skrzyżowane. Oczy iskrzyły się nie gniewem, lecz rozdarciem. Maksim odpowiedział bez chwili wahania, cicho, ale stanowczo. Dowiedziałem się niedawno. Z listów, dokumentów po matce. Kiedy cię zobaczyłem w restauracji, coś mnie uderzyło, jakby los zaczął pisać zdanie, którego nawet nie zdążyłem zrozumieć. Zofia zacisnęła usta, po czym odpowiedziała z jawnym wyrzutem. Nie mów mi o losie. Nie potrzebuję metafor, potrzebuję prawdy. Więc nazwij to przypadkiem, ale nie zaprzecz więzi. To nie jest bajka, to nie jest kaprys. Wszystko, co osiągnęłam do tej pory, wszystko, co zdobyłam, praca, szacunek, niezależność, wszystko to teraz może wyglądać jak efekt nazwiska. Kuzynka Woronowa, powiedziała śmiejąc się sucho. Nikt ci tego nie dał w prezencie. Od pierwszego dnia byłaś jak ostrze. Słowa, spojrzenie, twoja postawa. Maksim zrobił krok w jej stronę, ale zatrzymał się, nie chcąc przekroczyć granicy. Zofia odwróciła się gwałtownie i zaczęła chodzić po pokoju jak zwierzę, uwięzione w klatce. Każdy jej krok był ciężki, jakby próbowała wyrzucić z siebie emocje. Całe życie walczyłam, żeby utrzymać siebie i mamę. Każda złotówka, każdy egzamin, każda noc bez snu. Wszystko było na krawędzi, a teraz dowiaduję się, że istniała część rodziny, która mogła pomóc, która miała wszystko i która milczała. To mnie pożera, Maksim. Jego głos, gdy odpowiedział, był cichszy niż wcześniej, ale bardziej bolesny.
Mnie też to pożera, Zofia. Straciłem matkę, zanim zdążyłem cokolwiek zrozumieć. A teraz dowiaduję się, że miała siostrę, że ta siostra żyje, że ty jesteś, że ty jesteś jej córką. Nie wiem, czy czuję ulgę, czy poczucie winy. Spojrzał w bok, jakby unikał jej wzroku. W jego oczach była pustka, nie chłód, ale luka, której nie potrafił wypełnić. Moja matka nigdy nie mówiła o rodzinie. Mówiła, że przeszłość trzeba zostawić za sobą. Ale teraz myślę, może to nie była jej decyzja. Może ktoś inny zdecydował, że te siostry nie mogą być razem. Ojciec, los, zbiegi okoliczności. A może duma? Tego już się nie dowiemy. Zofia usiadła na skraju łóżka. Po raz pierwszy od dawna poczuła, że zmęczenie nie dotyczy tylko ciała, ale także duszy. Każde słowo, które wypowiedzieli, odsłaniało kolejną ranę. A jednak w tym bólu było coś wspólnego. Coś, co ich łączyło bardziej niż nazwisko. Co teraz? Zapytała, nie patrząc na niego. Nie wiem. Maksim usiadł naprzeciw niej. Ale już nie jesteśmy obcy. Cisza, która zapadła po tych słowach, nie była już ciężarem. Była przestrzenią. Nową, niepewną, ale prawdziwą. Zofia w końcu podniosła wzrok. Może powinnam wrócić do Krakowa, ułożyć sobie to wszystko w głowie. Zrobisz, co będziesz musiała, powiedział spokojnie. Ale wiedz jedno, to, że się spotkaliśmy, nie było błędem. Wstała i podeszła do okna. W oddali widać było rozświetlone dachy Moskwy, obce, a jednak już nie tak bardzo. Oparła dłoń o szybę i zamknęła oczy. Mówiłeś, że twoja matka zostawiła niewiele. Czy były tam jeszcze jakieś listy? Maksim sięgnął do wewnętrznej kieszeni marynarki i wyjął kolejny kopertę. Jeden jeszcze nie przeczytałem, jest zaadresowany do Elżbiety. Myślałem, że... Może przeczytamy go razem. Zofia odwróciła się wolno. Jej ręce zadrżały, gdy brała kopertę. Litery na niej były znajome. Te same, które widywała w starych zeszytach matki. Jutro, powiedziała cicho. Przeczytam go jutro. Maksim tylko skinął głową. Zofia nie spała tej nocy. Kartka z imieniem matki leżała na stoliku obok łóżka, przy niej zdjęcie dwóch kobiet. Wpatrywała się w nie przez długie godziny, szukając odpowiedzi, których nie przyniosły nawet najcięższe lektury na studiach. Krew, milczenie, tajemnice. Wszystko teraz krążyło w niej jak nowa historia, która domagała się przeczytania od początku. Zofia wróciła do Krakowa z walizką pełną dokumentów, ale najcięższy bagaż niosła w sobie. Listy, zdjęcia, wspomnienia cudze i własne, które nagle zyskały nowe znaczenie.
Nie czekała. Tego samego dnia w szpitalu usiadła obok łóżka Elżbiety i wyciągnęła z torby teczkę z pismami Teresy. Twarz matki, blada, napięta leczeniem, nagle zmiękła, gdy ujrzała znajome pismo. Mamo, to od niej, od Teresy. Elżbieta wzięła kartkę. Jej palce drżały, jakby trzymała coś świętego, nie papier. Przez chwilę tylko patrzyła. Usta jej się nie poruszały, ale w oczach zbierała się wilgoć, której nie potrafiła powstrzymać. Teresa, moja siostra, wyszeptała w końcu. Powinnam ci powiedzieć, ale życie było pełne odległości, które bolały za bardzo. Jej głos się załamał, ale nie uciekła spojrzeniem. Po raz pierwszy od wielu lat Zofia zobaczyła w niej nie tylko matkę, ale też kobietę, która również coś straciła. Maksim stał w progu, nie wchodząc głębiej do sali. Jego obecność była milcząca, jakby rozumiał, że są momenty, których nie da się zakłócić żadnym słowem. Po chwili Elżbieta spojrzała na niego, powoli, z namysłem. Dziękuję ci, powiedziała cicho, że przyniosłeś to z powrotem. Była w tych słowach zgoda, ale też coś więcej. Uznanie, że jego obecność przestała być tylko formalnością. Stał się częścią czegoś, co wymagało odwagi, odbudowy historii, którą zamilczano przez dziesięciolecia. Następne dni przyniosły zmiany. Relacje, które wcześniej były niepewne, zaczęły się stabilizować. W biurze Zofia pracowała z tą samą precyzją co zawsze, ale między nią a Maksimem pojawiła się nowa warstwa porozumienia. Cicha, ale niezaprzeczalna. Pewnego popołudnia, kiedy wszyscy już wyszli, a światła gasły jedno po drugim, Maksim podszedł do jej biurka. Nie mówił długo, zanim wyraził to, co miał do powiedzenia. Chcę, żebyś wiedziała. Twoja pozycja tutaj nigdy nie była prezentem. To nie spadek. To twoja praca, twój talent. Ale rodziny, które ignorowaliśmy, nie da się już cofnąć w cień. Zofia odłożyła długopis i spojrzała mu prosto w oczy. Była w niej stanowczość, której nie trzeba było wzmacniać podniesionym głosem. Więc uznajmy ją, nie jako dług, jako wybór. Nie musiał się uśmiechać, ale jego oczy zmiękły, to wystarczyło. Byli dwojgiem ludzi, którzy przestali się ukrywać za rolami, już nie tylko współpracownikami, już nie tylko dalekimi krewnymi, ale dwojgiem ludzi, którzy zdecydowali się mówić o rzeczach, o których milczano zbyt długo. Tydzień później razem pojechali do Moskwy. Tym razem nie na negocjacje, lecz z zupełnie innym celem. Mieszkanie Teresy wciąż stało puste, pachniało starą farbą, kurzem i wspomnieniami. Meble były nieruszone, jakby czekały. Każdy przedmiot wydawał się na swoim miejscu, jakby dom wiedział, że wrócą. Nie chcę, żeby to miejsce zniknęło, powiedziała Zofia, stojąc przy kuchennym stole, tym samym, przy którym Teresa pisała listy. Tu jest historia, którą trzeba ocalić. Maksim podszedł bliżej.
Zatrzymajmy je, nie jako muzeum, jako przestrzeń pamięci. Dla Elżbiety, dla ciebie, dla mnie. Tego samego dnia zadecydowali, mieszkanie Teresy zostanie zachowane. Żadne luksusowe remonty, żadne komercyjne przekształcenia. Po prostu przestrzeń, w której pamięć mogła oddychać. Zofia wróciła z Elżbietą kilka dni później. Starsza kobieta, słaba, ale z nowym światłem w oczach, usiadła w fotelu, który należał do siostry. Wzięła do rąk jedną z ostatnich kartek. Zofia usiadła naprzeciw niej. Maksim stał obok, oparty o framugę drzwi. Ich trójka, rozsiani przez czas, przez nieobecności, przez decyzje cudze i własne, teraz byli razem. Zofia wyjęła jedną z pierwszych kartek Teresy, tę najbardziej pożółkłą, z wyblakłym atramentem. Jej głos był pewny, gdy czytała: Niech życie pozwoli nam powtarzać przepisy. Uśmiechnęła się, choć łzy spłynęły jej po policzku. Elżbieta patrzyła na nią z wdzięcznością. Maksim nie odezwał się, ale jego dłoń spoczęła lekko na oparciu fotela, jakby chciał zaznaczyć obecność, nie przez słowa, ale przez cichą lojalność. Zofia zrozumiała wtedy coś, czego nie potrafiła nazwać wcześniej. Przeszłości nie da się przepisać, ale przyszłość, przyszłość to inna historia. Historia, którą można pisać nowym atramentem, wspólnie. W tym mieszkaniu między zapachem starych książek a oddechem matki, pod spojrzeniem Maksima, który już nie był tylko Woronowem, tylko człowiekiem, który również szukał domu, tam zapadła decyzja. Nie będą już żyć jako pojedyncze osoby, odrębne punkty na osi czasu. Od teraz będą rodziną. Nie dlatego, że tak wypada, nie dlatego, że los tak zadecydował, ale dlatego, że zdecydowali się stawić czoła temu, co niewygodne. Zamiast zamykać drzwi, otworzyli je. Zamiast zapominać, przypomnieli sobie wszystko. To była ich wspólna, przełomowa decyzja.